Proszę Państwa, zachęcam Was do obejrzenia wystąpienia pana sędziego Sądu Najwyższego, pana Marka Siwka, dlatego że wyczuwam wyraźnie, jaki ciężar na sercu ma pan sędzia, że musi w ogóle to wszystko mówić. Jak to jest bardzo dla niego upokarzające. I myślę sobie, że nasza postawa wobec takich sytuacji powinna być jednoznaczna. Panie Marku, panie sędzio Rzeczpospolitej Polskiej, naród za panem.
Że sąd z udziałem sędziów Kapińskiego, Siwka, Zgolińskiego nie tworzy sądu niezależnego, bezstronnego i niezawisłego. Gdyby nie ten wniosek, nie byłoby potrzeby odnoszenia się do tych kwestii, ale muszą one wybrzmieć. Mamy bowiem sytuację taką, że w tym składzie zasiadają dwaj sędziowie Sądu Najwyższego, którzy zanim trafili do Sądu Najwyższego, orzekali przez dwadzieścia lat w sądach powszechnych niższej instancji. W moim przypadku, z uwagi na wiek i siwą głowę, zanim trafiłem do Sądu Najwyższego, było to trzydzieści dwa lata, z tego dwadzieścia dwa w sądzie apelacyjnym. I czytając taki wniosek, albo też orzeczenia innych sędziów, zastanawiam się, po pierwsze, jak jest przez autorów tego rodzaju wniosków, czy też tych, którzy twierdzą, że sędziowie powołani na stanowiska sędziowskie po dwa tysiące osiemnastym roku nie mają przymiotu niezależności, niezawisłości. Czy ten przymiot niezawisłości, niezależności to zależy od tego, kiedy i w jakim składzie, jak ukształtowana Krajowa Rada Sądownictwa opiniowała kandydata do sądu danej instancji, w tym do Sądu Najwyższego? Odnośnie mojej osoby takich opinii pozytywnych było cztery. W dziewięćdziesiątym drugim, w dziewięćdziesiątym szóstym, w dwa tysiące pierwszym, dwudziestym drugim i w dwa tysiące osiemnastym była jedna negatywna. W przypadku pozostałych też tego rodzaju opinie były. I można zadać pytanie w takiej sytuacji. Czyli jeżeli orzekałem przez dwadzieścia dwa lata w sądzie apelacyjnym, rozpoznając sprawy najwyższej wagi, najcięższego kalibru i gospodarcze, ale także ludzi, polityków z pierwszych stron gazet. Tak tylko dla przypomnienia. Uczestniczyłem w składach orzekających dotyczących w postępowaniu lustracyjnym dwóch prezydentów, dwóch premierów, w tym aktualnie urzędującego, kilku ministrów sprawiedliwości, posłów, senatorów i innej, że tak powiem, innych polityków. I można zapytać i autorów wniosku, i tych, którzy podobne treści zawierają w uzasadnieniu swoich orzeczeń. Co decyduje o tym, że sędzia jest niezawisły? Trybunał Konstytucyjny w szeregu orzeczeniach przez lata, kształtując orzecznictwo, podał takich pięć przesłanek. Mianowicie, że na tą niezawisłość w rozumieniu konstytucyjnym, ta niezawisłość składa się z kilku elementów, do których należą bezstronność w stosunku do uczestników postępowania, niezależność wobec organów instytucji pozarządowych, samodzielność sędziego wobec władz i innych organów sądowych, niezależność od wpływu czynników politycznych, zwłaszcza partii politycznych, i wewnętrzna niezależność sędziego. I można zadać kolejne pytanie, czy udział w określonym konkursie przed Krajową Radą Sądownictwa sędziego pozbawia tych przymiotów, zawiesza te przymioty, czy też powoduje, że one znikają całkowicie albo na określony czas. Bo jeżeli patrzymy na niedawne projekty, które mają się pojawić, że sędziowie mają wrócić na poprzednio zajmowane stanowiska. I teraz nie są niezawiśli, niezależni, ale jak sędzia sądu apelacyjnego wróci do sądu okręgowego, to już będzie niezawisły. Podobnie sędzią sądu okręgowego. Czy na tym polega niezawisłość? No trzeba jasno powiedzieć, że nie. Niezawisłość to jest cecha charakteru. Nie zależy od tego, przed jakim organem stawał dany sędzia, czy jaki organ go opiniował. I nie zależy również od tego, jaki prezydent wręczał mu nominację.
To jest cecha charakteru, która nakłada na sędziego rozpoznającą, rozpoznającego daną sprawę obowiązek rzetelnego, zgodnego z prawem jej rozstrzygnięcia i wzięcia na swoje sumienie odpowiedzialności za to orzeczenie. To jest in-, odpowiedzialność indywidualna. Tu nie ma odpowiedzialności zbiorowej. Do tej pory nikt przez te trzydzieści ponad lat orzekania nie zakwestionował orzeczenia z moim udziałem. A teraz się okazuje, że tylko dlatego, że po dwudziestu dwóch latach orzekania w sądzie apelacyjnym i trzech wnioskach o delegację do Sądu Najwyższego, które przez ówczesnego wiceministra sprawiedliwości zostały, nie zostały uwzględnione bez jednego zdania uzasadnienia, przestałem być niezawisły. I zastanawiam się, w którym momencie. Więc pokazuje to, można powiedzieć, jaskrawy, w sposób jaskrawy, bezsensowność takich twierdzeń i myślenia. Że te twierdzenia o braku niezależności i niezawisłości nie mają żadnego uzasadnienia, zarówno w orzecznictwie Trybunałów Europejskich, jak i w orzecznictwie krajowym Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, oczywiście poza tym, co ukształtowało się w ostatnich okresie przez grupę sędziów, którzy kwestionują w sposób, trzeba powiedzieć, całkowicie bezpodstawny status innych sędziów.